Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Mówimy o obywatelskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o emeryturach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Ten obywatelski projekt, jak już tutaj była mowa, wpłynął w roku dwa tysiące szesnastym do Wysokiej Izby. No, rzeczywiście godne jest zastanowienia się, dlaczego dopiero teraz przy robieniu tych remanentów wracamy do tego, ale no, lepiej późno niż wcale. No i <clears throat> od początku ósmej kadencji Sejmu Rzeczpospolitej było dwadzieścia aktów prawnych zmieniających tę ustawę o emeryturach i rentach. Największe zmiany dotyczyły obniżenia wieku emerytalnego, trzynastej emerytury czy planowanego przeniesienia środków z otwartych funduszy emerytalnych na indywidualne konta emerytalne. Może warto byłoby teraz rozważyć rzeczywiście rezygnację z opodatkowania emerytur. Te środki przecież były już i tak objęte podatkiem dochodowym. Czy nie uważa pan, panie ministrze, że zmiana taka realizowałaby zasadę sprawiedliwości społecznej?
Dziękuję, panie pośle. Pani poseł Paulina Matysiak, Lewica. Nie ma pani poseł. Pani poseł Daria Gosek-Popiołek, Lewica.